Dwa słowa analizy. O, widzę, że się wzruszyłeś.
To mój brat wygrał, to jestem zadowolony, cieszę się strasznie. No, cieszę się ogromnie.
Dwa słowa analizy tej walki. To było tak, jak miało być?
No tak, no mieliśmy plan, żeby go wywracać. Miało być może trochę szybciej, ale okazał się bardzo mocny. Powywracał go tak naprawdę czystymi zapasami. Myślę, że nie był na to gotowy jego przeciwnik, no i dał radę, no bardzo dał radę. No, to był gościu, który miał pas w dwóch organizacjach. No jak się okazało, Gamer zjadł wszystkie, no. D2 i plus KSW, czyli jest mistrzem trzech organizacji. Co teraz?
Wciąż nie możemy wyjść z podziwu nad tempem tej walki. Jak on to wytrzymał?
Wytrzymał to dlatego, że trenuje u nas w Ankosie, no u nas takie walki tak naprawdę są na co dzień, więc tutaj tylko jest dodatkowa adrenalina, która niektórych zawodników spina, no a jak zaczęliśmy, Gamerowi dała tylko kolejnych sił, także cudownie.